Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jest ciąg dalszy pytania. Czy teraz mam do niej odezwać się, zagadać? Dobrze, panowie. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Król monet. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka monet. Wynik, odpowiedź, rada. Czwórka buław. Sedno, król monet. To jest powodzenie w sprawach biznesowych, materialnych, mieszkaniowych, nieruchomości. Król monet pokazuje osobę, która nie potrafi akceptować nakładanych na niego ograniczeń. I śmiało przyjmuje inicjatywę, by zmienić otoczenie według swoich potrzeb. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka monet. Naprzeciw mogą wyjść ograniczenia, ograniczenia finansowe. To jest również takie podkreślenie. Moje i tylko moje. To jest również skąpstwo, podejrzliwość. A przede wszystkim to jest Twój strach przed otworzeniem się. Wynik, odpowiedź, rada, czwórka buław. Pytanie jest, czy teraz mam do niej zagadać? To odpowiadam tak. Możesz teraz ruszyć. Tutaj jest pokazana koza, czyli przyszła koza do woza. Uzyskasz poparcie, wsparcie. Sprawa, która nurtuje cię, ma szansę na powodzenie. Tutaj będzie duża pomyślność, duża szansa. Kontakty będą miłe, zabawne, impreza. Wydarzenia będą miały pozytywny wydźwięk. Również potrzebna jest jakaś między wami zgoda. I na tym się skup. Bądź sobą. Zrób jakiś prezent, niespodziankę. To jest fajna kobieta, patrząc na ten rozkład. Potrzebna jest ci racjonalność, empatia. Porzuć emocje, bo na emocjach popłyniesz. To jest kobieta, która jest w centrum zainteresowania. Twoje działania przyniosą oczekiwany rezultat. W odpowiedzi masz czwórkę buław. A to jest jedna z najlepszych kart w tarocie.
Podsumowując to wszystko, to mówię, że spotkanie będzie korzystne dla Ciebie. Tutaj cała siła przekazu, czyli telefony, es em esy, maile, portale, też będą korzystne dla Ciebie. Tutaj będzie duża pomoc i wsparcie. I tego Ci życzę. Powodzenia. Pod filmem daj znać, jak Ci poszło. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.